Witam we vlogu uzupełniającym. Oczywiście zawsze w pośpiechu musi zdarzyć się coś, o czym zapomnę wspomnieć. I w tym przypadku wyleciała mi z głowy jedna ważna rzecz, którą dodam jako addendum, takie krótkie, a mianowicie Bleeding Hearts Social Justice Warriors. Ci bojownicy o sprawiedliwość społeczną nie zawahają się przed niczym, żeby zasygnalizować swoje cnoty, pokazać, jacy to są odpowiedzialni, jacy to są dobrzy, sprawiedliwi i uczciwi jako obywatele i jako ludzie. Pokazać, jak to dbają o przestrzeganie prawa, przepisów, jakie by one nie były, choćby najbardziej absurdalne, zamordystyczne, nieważne. Dbałością o cudze dobro, o cudze bezpieczeństwo, no bo przecież to jest ich cnota i majestat, nie wolność, nie odpowiedzialność w sensie ponoszenie konsekwencji swoich działań, ale wzbranianie się przed podjęciem ich ciężaru na swoje barki. Muszą pokazać nam, jak to o nas dbają, jak to chcą nam pomóc, chcą nas wyręczyć w pewnych sprawach, chcą nas dopomóc i odciążyć z nadmiaru trosk, z nadmiaru myślenia, żebyśmy nie musieli myśleć, bo myślenie jest szkodliwe, myślenie boli, myślenie może niektórym naprawdę poprzestawiać pewne tryby, uruchomić pewne procesy, zwoje w mózgu, które poruszą niebo i ziemię, aby znormalnieć i zrezygnować ze świrowania, świrusowania tego pandemicznego, tego globalnego, które w moim odczuciu przypomina raczej jeden wielki plandemiczny proces, który gdzieś może niekoniecznie jest ukartowany, ale cynicznie wykorzystywany przez grupy interesu do ich własnych celów, przez od drobnych farmaceutów, przez wielki przemysł medyczny i oczywiście samo państwo i polityków. Ale oczywiście takie osoby są natychmiast stygmatyzowane, są natychmiast wrzucane do jednego worka z różnymi teoretykami spiskowymi, szurami, foliarzami, z tymi wszystkimi ludźmi, którzy mają nie po kolei w głowie i wymyślają jakieś dziwne spiski, jakieś dziwne układy agenturalne, jakieś dziwne, niestworzone historie o Żydach, masonach, lożach reptiliańskich i innego tego rodzaju płaskich ziemiach 5G i tak dalej, i tak dalej. No ja do nich nie należę, ale jestem antyetatystą, sceptykiem wobec działań państwowych, wobec polityków i nie słucham tego, co mi mówią.
Niezależnie pod jakimi szlachetnymi hasełkami spróbują mi to sprzedać, niezależnie w jak piękne słowa ubiorą swoje intencje, swoje postulaty, swoje dyrektywy, niezależnie w jakim papierku po cukierku sprzedadzą mi te fekalia, które mocno śmierdzą takim zjełczałym, spleśniałym, zgniłym aromatem, który daje mi się we znaki już od najmłodszych lat życia i pokutuje po dziś dzień nieprzerwanie. Niezależnie czym zostanie usprawiedliwione odbieranie mi podstawowych wolności, ograniczanie moich swobód obywatelskich i osobistych, ja tego nie kupuję. Nie daję sobą manipulować żadnymi chwytającymi za serduszka krwawiące tekstami w stylu pomyśl o innych, weź odpowiedzialność, bo możesz im zaszkodzić, bo możesz ich zarazić, bo możesz sprawić im zawód, przykrość, czy być potencjalnym zagrożeniem, niebezpieczeństwem. Mam to gdzieś. Jestem indywidualistą, niech każdy odpowiada za siebie, jeśli chce o siebie dbać, niech się zamyka, izoluje, niech się wzbrania przed kontaktami z rówieśnikami, z najbliższymi, z rodziną nawet, jeśli go to urządza. Mnie nie. Ja nie zamierzam się zamykać, nie zamierzam uciekać z podkulonym ogonem, nie jestem tchórzem. Chcę być wolny, chcę realizować się, chcę rozwinąć skrzydła i żyć swobodnie, bez nakazów i zakazów, które powstrzymują moją potencjalność. I nie interesuje mnie, jak bardzo będzie mnie ktoś wytykał palcami i ubliżał. Spływa to po mnie jak woda po kaczce. Możecie śmiało lżyć mnie i wieszać na mnie psy. Nie będę się tym przejmował, jaką łatkę, etykietkę ktoś mi przyklei, bo jestem na to już uodporniony i moje wyczulenie nie uruchamia się tak jak poruszone jakimś instynktownym trybem. Musimy pamiętać, że będą próbowali nas zmusić do subordynacji poprzez różnego rodzaju wskazywanie winnych, poprzez różnego rodzaju zauważanie, że społeczeństwo, w którym żyjemy, we live in society, jest siecią naczyń połączonych. Ale to sieć indywiduów, to sieć wolnych jednostek, które żyją i powinny pozwolić żyć innym, rozwijać się, funkcjonować i Nie szkodzić po pierwsze, jak u Hipokratesa. To jest podstawa wspólnej egzystencji, jakiejś kooperacji społecznej, a nie tego, żeby się siebie bać, żeby przed sobą uciekać i żeby się izolować jak dzikusy na stadium prymitywnym rozwoju społeczeństwa. Nikomu nie szkodzimy, nikomu nie zagrażamy. Nie jesteśmy foliarzami, ale zdroworozsądkowymi, racjonalnymi, korzystającymi z daru rozumu, wolnymi ludźmi. I nie staniesz się dobrym człowiekiem i dobrym obywatelem tylko dlatego, że przestrzegasz reguł gry, że przestrzegasz zasad, które zostały ci pod przymusem narzucone. To, co jest dobre, nigdy nie jest przymusowe. To, co jest sprawiedliwe i szlachetne, nigdy nie jest narzucone siłą. Jest dobrowolne. I sam zdecyduj, zrób to, co uznasz za słuszne w swoim sumieniu.